Pora na Echa Dnia, Danuta Holecka, witam Państwa. Niewydolność serca to bardzo poważny problem. Mamy w Polsce przynajmniej ponad milion i dwie dziesiąte chorych i są to ludzie bardzo poważnie chorzy. W wielu wypadkach rokowanie jest gorsze niż w przypadku wielu nowotworów. Jakie mają szanse pacjenci z niewydolnością serca? Skąd się ona bierze? No i jak się to leczy? Rozmawiali o tym dziś eksperci na konferencji w Łodzi, a my rozmawiamy w Echach Dnia. I łączymy się z profesorem Przemysławem Leszkiem, Klinika Niewydolności Serca i Transplantologii Narodowego Instytutu Kardiologii w Aninie. Witam, panie profesorze.
Witam bardzo serdecznie.
Pan profesor jest również w zarządzie Asocjacji Niewydolności Serca Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego, a ze mną w studiu doktor Marta Załęska-Kocięcka, Narodowy Instytut Kardiologii w Aninie również. Witam pani doktor.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani doktor, od pani zacznijmy. Skąd się bierze niewydolność serca?
Niewydolność serca tak naprawdę jest zespołem objawów i może występować z powodu wielu przyczyn. Najczęstszą przyczyną w Polsce i na świecie jest nadal choroba wieńcowa, ale równie często są to wady zastawkowe, arytmie, mogą być to choroby spichrzeniowe, wieloukładowe, czyli jest to tak naprawdę objaw, który może odpowiada, który pojawia się w odpowiedzi na wiele innych chorób i bardzo często jest tak, że w rozpoznaniu oprócz niewydolności serca właśnie figuruje jakaś inna choroba. Mogą, najczęściej są to choroby kardiologiczne, które wymieniłam, ale również może, mogą być to choroby, które nie są typowo kardiologiczne, jak chociażby cukrzyca.
Też?
Tak, cukrzyca jest przyczyną niewydolności serca.
A zawał serca?
Zawał serca jak najbardziej, tak. Zawał serca, czyli właśnie choroba wieńcowa, która, która jakby tak często właśnie takim niepomyślnym finałem jest zawał serca i wtedy serce traci tą swoją podstawową funkcję, którą pełni, czyli funkcję pompy. Część mięśnia nam obumiera i niestety już nie może wyrzucać tak efektywnie serca i zaopatrywać wszystkich naszych krytycznych organów, mózgu, nerek i co w konsekwencji prowadzi do niewydolności serca, czyli przede wszystkim pogorszenia tolerancji, tolerancji wysiłku. To jest to, co zgłasza nam pacjent, tak? Jeżeli zgłasza się z niewydolnością serca.
Tak, i tutaj pana profesora zapytamy. Panie profesorze, czy są oczywiste objawy takiej niewydolności i jak się je diagnozuje?
Oczywistych objawów nie ma, bo te objawy są wspólne dla wielu bardzo chorób, dlatego też diagnostyka nie jest prosta. Przede wszystkim należy ocenić funkcję serca, na ile to serce rzeczywiście jest uszkodzone. No i są hormony sercowe, takie hormony, które oceniają stopień uszkodzenia serca. O tu widzimy badanie echo, tutaj widzimy cewnikowanie, czyli są to procedury dodatkowe. Porozmawiając z pacjentem, my uzyskujemy wstępną informację i kwalifikujemy pacjenta do diagnostyki.
Rozumiem, pani doktor, chorzy z niewydolnością serca bardzo cierpią. E, tak naprawdę to jest nieustające zmęczenie, kłopoty z nabieraniem powietrza. E, wysiłek to jest nawet przejście kilku stopni e, po schodach, wysiłek e, bardzo ogromny. Czy ten stan jakoś można poprawić?
Tak, próbujemy. Oczywiście, biorąc pod uwagę cały przebieg choroby, to jest tak, że początkowo te objawy są nasilone w niewielkim stopniu często. I oczywiście ta choroba tak przebiega, że pojawiają się okresy zaostrzenia, kiedy często pacjenci właśnie trafiają do szpitala. Później jest, pacjent poprawia się, ale często już nie wraca do tej sytuacji i tego stanu wyjściowego. I powoli, powoli jego sytuacja się pogarsza. Tak jak o tym, o czym mówi pani redaktor, że już nie jest w stanie pacjent przejść kilku kroków, no to jest tak, już to taka ostatnia faza. Często są to właśnie już pacjenci, którzy są kandydatami do transplantacji serca bądź mechanicznego wspomagania krążenia. Czasami przebieg tej niewydolności jest bardziej dramatyczny, bo to są nagłe sytuacje, czyli chory nie choruje, nie wie o tym w ogóle, żyje w poczuciu zdrowia i może być tak naprawdę zdrowy i na przykład zachoruje na zapalenie mięśnia sercowego. I taka, w takiej sytuacji on potrafi nagle ta, to, ta funkcja pompy z takiej prawidłowej spada nam praktycznie już do zera i taki chory może sam nie jest w stanie już utrzymać funkcji tych organów, będzie wymagał mechanicznego wspomagania krążenia. I takie sytuacje na przykład zdarzają się nie tylko u, u pacjentów dorosłych w zaawansowanym wieku, o których myślimy przede wszystkim w kontekście niewydolności serca, ale właśnie zapalenia mięśnia to jest niestety choroba młodych ludzi, nawet, nawet dzieci.
Tak. Panie profesorze, wielu specjalistów mówi o rewolucji w schemacie terapii niewydolności serca i ostatnich decyzjach refundacyjnych Ministerstwa Zdrowia. Jakie my mamy rzeczywiście możliwości?
Panie redaktor, optymistycznie mówiąc, jest coraz lepiej, bo mamy dobre leki i te, większość tych leków jest refundowana, czyli pacjent jest, który ma niewydolność serca, bierze, przyjmuje te leki i może wykupować w aptece refundowane. A drugi aspekt, który jest bardzo istotny, diagnostyka i terapia zaczyna być układana. Wchodzi program sieci kardiologicznej, sieci kardiologiczna, która opiekuje się pacjentem od momentu powzięcia podejrzenia, że pacjent ma chorobę. Następny pacjent jest, będzie diagnozowany, pacjent będzie leczony i co najważniejsze, będzie efektywność procesu oceniona przez lekarzy, którzy się na tym znają. To więcej, ci lekarze będą mieli kontakt z lekarzami P O Z-u, z lekarzami bezpośrednio kontaktującymi się z pacjentem na co dzień, czyli będzie sieć, która obejmie chorego pacjenta i który spowoduje, że ten pacjent będzie dobrze leczony i leki, które są refundowane, będą odpowiednio wypisywane. Czyli szansa na poprawę jest bardzo duża. Bardzo optymistyczna wiadomość.
Panie profesorze, a czy poza farmakologicznymi metodami leczenia niewydolności są jeszcze jakieś inne, nie wiem, jakieś rehabilitacje, które no, zwiększą, nie wiem, właśnie zdolność tego oddychania, nabierania powietrza, żeby serce dotleniać? Jest coś takiego, czy w tej chorobie nie ma?
Pani redaktor, zdecydowanie tak. My nie możemy pacjenta zostawić sami z receptą i z dokumentami. Pacjent musi mieć wielokierunkową opiekę. Powinien mieć rehabilitację, opiekę psychologa, opiekę dietetyka. To wszystko jest uzupełnieniem farmakoterapii. Najprostsza rzecz to wykupić tabletki, ale pozostałe rzeczy też nie możemy zostawić pacjenta samego. I w tym kierunku idzie reforma, w tym kierunku chcemy się zaopiekować pacjentem.
Pani doktor, wiem, że taki pacjent potrzebuje bardzo szczególnej opieki, bo może mało kto o tym wie, ale trzeba nawet mierzyć ilość płynów takiemu pacjentowi, prawda?
Tak, w takim bardzo zaawansowanym stadium dokładnie tak jest, że ten bilans, bilans płynów jest, jest ogromnie ważny.
Bo mówimy pić, pić, pić. Akurat temu pacjentowi tak nie powiemy z dużą niewydolnością.
Dokładnie, dokładnie tak. Tak, pacjent musi wiedzieć tak naprawdę, ile przyjmuje, to jest właśnie ten bilans, ile przyjmuje i ile wydala, bo właśnie ta niemożliwość organizmu do usuwania odpowiedniej ilości płynu i ten płyn zaczyna nam zostawać w organizmie, a dokładnie w płucach, jest przyczyną właśnie o tej, tej duszności, o której pani redaktor mówi.
No tak, i generalnie może nabierać obrzęku całego ciała również, prawda?
Tak, tak.
Bo często puchną stopy, kostki.
Tak, tak, jest powiększone, bo często pojawia się wodobrzusze, masywne obrze-, obrzęki kończyn, a to już, to jest, tak, to już świadczy o takiej już dekompensującej się niewydolności serca, tak?
Właśnie. A to jest niebezpieczne, prawda?
Bo jeżeli ten pacjent utrzymuje to, ten, ten bilans płynów na odpowiednim poziomie, to tego nie, nie powinno dochodzić. A jeżeli już pojawiają się obrzęki, to tak naprawdę to znaczy, że ta choroba już się dekompensuje i to oczywiście w pierwszej fazie możemy próbować farmakologicznie lekami to wyleczyć, ale często to już może oznaczać, że trzeba takiego pacjenta przyjąć, przyjąć do szpitala. Tacy pacjenci wręcz ok-, ok-, mogą wymagać dializoterapii właśnie, bo, bo jakby nerki i ich organizm, przez to, że też serce nie działa, nie są w stanie tego płynu skutecznie usunąć.
Mówi pani o szpitalu, panie profesorze. Ci pacjenci rzeczywiście często wymagają opieki w szpitalu specjalistycznej. I chciałam pana zapytać, jak to jest po kowidzie, bo jednak w kowidzie no, wielu pacjentów może nie tyle miało problem z dostaniem się do szpitala kardiologicznego akurat, ale no, nie zgłaszało się, bo po prostu obawiało się kowida no, zwyczajnie.
Pani redaktor, czy oni, czy pacjenci się nie zgłaszali, czy mieli kłopot z dostaniem się? Oczywiście, to co pani powiedziała, to jest prawda. Dostępność czy ilość opieki kardiologicznej u, te, u tych pacjentów była znacznie mniejsza. Ci pacjenci trafiali później, trafiali z zaawansowanym już stanem. Ci pacjenci niestety leżeli wtedy dłużej, wymagali bardziej intensywnej terapii i ilość zgonów z powodu niewydolności serca istotnie się zwiększyła. Ale w tej chwili nie ma kowida, a my niestety mamy większą populację pacjentów, bo ci pacjenci, którzy się nie zgłosili i uprzednio chorowali, to jest jedna populacja, a druga populacja ci, którzy przechorowali COVID. COVID nie jest obojętny dla serca, nie jest obojętny dla płuc, stąd mamy kolejną dużą populację z uszkodzeniem pokowidowym.
Czyli tych pacjentów może być rzeczywiście więcej niż jeden i dwie dziesiąte miliona. Pani doktor przed wejściem do studia mówiła nawet o dwóch. Czy w ogóle można poprawiać komfort życia takiemu pacjentowi z niewydolnością serca?
Zdecydowanie tak i to powinien być też jeden z celów, szczególnie, że mówiąc o chorych w najbardziej zaawansowanym stadium, to tak naprawdę no niestety tutaj możliwości wydłużania życia mamy ograniczone. Poza transplantacją i mechanicznym wspomaganiem krążenia, to są takie milowe kroki, no ale wiel-, wielu pacjentów niestety nie jest odpowiednimi kandydatami do tej, do tych procedur. I tutaj przede wszystkim właśnie powinniśmy się skupić na zapewnieniu komfortu tym ludziom. I badania pokazują, że, to, że z, z perspektywy samego pacjenta to jest właśnie ważniejsze, żeby mieć komfort. Może to życie nie musi być koniecznie trwać do dziewięćdziesiątego roku życia, może trwać do osiemdziesiątego piątego z perspektywy pacjenta w zaawansowanym wieku, ale chodzi o to, żeby, żeby ono było w większym komforcie.
Tak. Bardzo dziękuję. To bardzo ważne, co pani powiedziała na koniec. Zresztą optymistyczne bardzo. Bardzo dziękuję panie profesorze, dziękuję pani doktor i dziękujemy państwu. Życząc zdrowia.